I saw the fire in your eyes. I saw the fire when you look into my eyes.
I saw the fire in your eyes. I saw the fire when I look into your eyes.
Siemano wszystkim, jaki mamy dzień? Może tak na początek, bo niedawno wstałem. Mamy poniedziałeczek, godzina dziewiąta czterdzieści siedem. Bierzemy się za ocenę konkursu wsadów w Montreal, bo był ten konkurs. Kiedy był? Czekajcie, zobaczę sobie, czy nagrywanie włączyłem. Konkurs odbył się w nocy. Nie dotrwałem do niego, nawet pisałem tam na YouTubie w poście, czy ktoś ma jakiś link, bo link się nie pojawiał. Jak się okazało, później po prostu były opady deszczu i tam chyba konkurs po prostu przesunęli o kilka godzin. Tak przynajmniej mi napisał Kuba Kotek w, w komentarzu, także pozdrawiam. Rano oczywiście wstałem, no to wiadomo. Wiadomo właściwie. Każdy mi wysyła od razu linki, czy to na Instagramie, czy znajomi. No i wszędzie pojawia się jedno, ale w Montrealu był konkurs gówno. No to muszę się do tego odnieść. Szczerze przyznam się, że nawet nie oglądałem jeszcze tego konkursu całego, tak tylko przeleciałem właściwie do połowy, no bo pobrałem sobie plik z YouTube'a. No i co? Oglądam to z wami na świeżo, zobaczymy, co tu się wydarzyło, ale ogólnie na początek. Kurwa, wiecie co? To nie jest żaden pocisk, ale mnie to po prostu już się żygać trochę chce. Dobór zawodników na konkursy wsadów FIBA. Ja wiem, Dunk Elite, oni dostarczają zawodników. Wiele, wielu z was, a może puszczę sobie tu rozgrzewkę, niech sobie leci, a my będziemy sobie gadać. Wielu z was nie wie, jak odbywa się dobór zawodników na FIBA trzy na trzy. I szczerze, ja też nie wiem dokładnie, jak to wygląda, ale wiem jedno. Kilka lat temu, gdy ja jeszcze byłem w formie, dostawałem propozycje od FIBY oczywiście, żeby pokazać się na ich konkursach. I wiele osób nie miało problemu pod nogą na rozgrzewce, to spoko, to potem sobie będziemy oceniać co i jak. I wiele osób miało możliwość, żeby wystąpić w tym konkursie FIBA trzy na trzy. Obecnie na przykład dwa lata temu próbowaliśmy sąsiadowi ogarnąć miejsce na konkursie FIBA i niestety odesłano nas do Dunk Elite, że to Dunk Elite dostarcza y, dunkerów na mm, konkursy i to oni się tym zajmują. Więc no niestety nie takie proste dostać się na konkurs FIBA, jak kiedyś jedna osoba wchodziła tam z eliminacji, mogliśmy oglądać zawodników, także lipa. W tym konkursie mamy kogo? Aż sobie spauzuję, bo zaraz się zacznie konkurs, a nie chciałbym jeszcze zacząć komentować. W tym momencie Patrzcie na konkurs w Montreal, patrzcie sobie na ostatnie konkursy fibowskie. Zawodnicy Dunk Elite skaczą sobie po prostu między sobą. Oni, wiadome, tam są kontrakty, tam są pieniądze, to nie jest tylko trzy tysiące dolarów, które oglądacie jako główna nagroda. Tam nikt stratny nie schodzi z boiska. Ale mi osobiście żygać się chce i to nie jest żaden hejt, oglądać cały czas te same konkursy, gdzie kurwa rywalizują goście z Dunk Elite między sobą. Ewentualnie dzieje się tak, że jeden gość z Dunk Elite na bardzo wysokim poziomie jak Grabowski, dają mu jakiegoś emeryta albo dają mu jakichś kurwa dunkerów, którzy totalnie są na innym poziomie. <clears throat> I dla mnie oglądanie konkursu, gdzie startuje, startuje na przykład tak jak teraz Grabowski, no albo jakiś inny, nieważne, może to być Miller, no chodzi o każdego. I dają mu jakichś dwóch ziemniaków, albo tak jak tutaj, legendę, która ma trzydzieści trzy lata, bo Just Fly ma trzydzieści trzy lata. On już jest dawno poza swoją życiową formą. Ja na starcie i dziewięćdziesiąt dziewięć procent ludzi wie, że Grabowski wygra ko- kolejny konkurs. Czy by zrobił cokolwiek. Nie wiem, jak tutaj było, nie oglądałem tego jeszcze, obym się mylił. I kurwa, no dobierajmy jakąś konkurencję. Zaczynamy sobie rozgrzewka przed chwilą i mamy na konkursie tylko Just Fly'a, trzydzieści trzy lata i mamy Grabowskiego ponad dziesięć lat młodszego, czy tam równo dziesięć lat młodszego. Także przepaść. No ale zobaczymy sobie, może akurat nie było tak źle, jak to mi ludzie gadali. Rozgrzewka wsadzik dwoma rękami. Nie wiem, jak tam nawierzchnia jest, czy jest mokro, nie mokro, bo jeśli padało, to pewnie to wycierali. No ale zobaczymy sobie to już yy, w trakcie konkursu. Just Fly, legenda. Yy, Grabowski, nie wiem czy wiecie, ale Grabowski był wielkim fanem i dalej pewnie jest Just Fly'a Darlingtona, dlatego tak jebał ten wsad pod dwoma nogami, bo to był właśnie wsad Just Fly'a, to on to spopularyzował. Just Fly, freak genetyczny, nie musiał nic za wiele trenować, żeby tak skakać, długie ścięgno Achillesa, jego taki charakterystyczny naskok na dwie nogi, gdzie go wypierdala jak sprężynę w kosmos. No i co? Zobaczymy. Raczej też tu na sto procent obstawiam, że Grabowski wygrał, bo już zresztą mi to ludzie... Zresztą co ja tu mam obstawiać? Ludzie mi tu już rano pisali w mediach, żebym zobaczył, co się tu wydarzyło. No i Just Fly, legenda, freak. Gdy był w życiowej formie, to były lata dwa tysiące dwanaście, trzynaście, ta, gdzie trzynaście, dwa tysiące dziesięć jeszcze, dwa tysiące dziewięć. To było kilkanaście lat temu, nie obecnie. No ale zobaczymy, co tam jeszcze potrafi zrobić. K jeden X-y dalej ma. Ogólnie nie ma lepszych butów na nawierzchnię FIBA trzy iks trzy niż właśnie K jeden X-y. Nie wiem, co tam jest za mieszanka gumy, ale tak te buty się trzymają, że to jest po prostu obłędne i niesamowite. Just Fly, nabieg taki dość leniwy, jedną ręką od deski. Nie wiem, czy to są jego maksymalne skoki, ale wysokość wygląda bardzo słabo. Zacznijmy od tego, że on ma sześć przecinek cztery czy sześć przecinek pięć wzrostu, co oznacza metr dziewięćdziesiąt czy metr dziewięćdziesiąt pięć prawie.
Także szału tutaj nie ma, no ale będziemy widzieć, jak się to wszystko rozwinie. Niestety obsada jest słaba.
And Lausanne.
Dwie osoby, z czego jeden w ogóle jest w piku swojej formy, drugi jest u, właściwie już tylko ma tutaj, no nie chcę obrażać oczywiście, ale Just Fly to ma tutaj wyłącznie wartość marketingową.
World Tour.
Bo niestety jeśli chodzi o wsady, no to podejrzewam, że już nie jest w stanie konkurować z, z żadnym dunkerem na wyższym poziomie, bo to nie ten wiek. Yy, miał jeszcze tu startować Johan Demay, czy jakoś tak się nazywa, dunker z Francji, taki ciemnoskóry. Bardzo fajne paczki robi, ale tak samo to nie jest jeszcze ten poziom, żeby rywalizować yy, z Grabowskim. No ale gdzieś tam wizy nie dostał, czy jakoś tak. No i mamy tą dwójeczkę. Także
And these two dunkers,
jak Just Fly by wygrał, to było dla mnie super zaskoczenie i bym chyba był w szoku totalnym i bym zemdlał. Kurwa, muszę sobie zmniejszyć ten ekran, bo dałem na pełny i nie będzie gdzie tu mojej mordy dobrze oglądać. Także sobie zmniejszyłem w trakcie. Dawać panowie ten konkurs, pogadaliśmy sobie. Tu się vlog oczywiście robi. Ustawianie kamery, ustawianie ujęcia.
there's always time for content.
Dobra, skaczcie, skaczcie, skaczcie. Jesteście dunkerami. Widać, że Just Fly już leży, już leży, już rozciąga sobie biodro. No ale ogólnie Just Fly teraz nie jest aktywnym dunkerem, on w ogóle nie startuje. Wsad z miejsca. No i mamy wsad z miejsca. Ogólnie tam widzę przecierają butami co chwilę, więc nie wiem, czy tam jest mokro, czy ślisko. Yy, czy i mokro, i ślisko. Nie mam pojęcia. No zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądać. <coughs> Kawusia z rana.
Montreal are soaking, but we were able to dry off.
Ogólnie, patrzcie tu. Montreal, Kanada. W okolicach Kanady i w Stanach Zjednoczonych mamy w chuj niesamowitych dunkerów. W dwa tysiące dziewiętnastym roku, o ile dobrze pamiętam, w Montreal odbywał się również ten konkurs wsadów FIBA trzy na trzy. I kogo mieliśmy okazję oglądać? No porównajcie sobie. Był Isaiah Riviera, był Doug Anderson, ale zobaczmy już pierwszy wsad Just Fly'a. No i mamy Windmilla z narzutu takiego... Jezu, on nawet nie ma emocji na twarzy. On wie, że to po prostu jest... Jego zaprosili tam po prostu, żeby był, żeby wsadził, bo jest legendą. No i nazwisko Just Fly, Darlington, on jest Kanadyjczykiem, fanem Vince'a Cartera, więc no jak można było go nie zaprosić? Nie, to nie był chyba jeszcze wsad konkursowy. No ale rok, y, w dwa tysiące dziewiętnastym roku, bo rok temu wiadomo pandemia, był Just Fly, był, nie, był Just Fly, był Doug Anderson i był yy, Isaiah Riviera. Przecież da się ogarnąć, tam mają tyle dunkerów na wysokim poziomie, więc ja nie rozumiem, dlaczego tu nie można było dać jakiejś konkurencji. Nie wiem.
Jak to teraz wygląda między Dunk Elite i tymi dunkerami tam w Stanach. Ale nie widzę tutaj problemu, żeby Grabowskiemu dać konkurencję w postaci, nie wiem, yy, Isaiah Riviery i na przykład, yy, nie wiem, Sutherland. No to już by była konkurencja, yy, to byśmy już mogli oglądać naprawdę dojebane widowisko. No i zaczynamy sobie. Pierwszy wsad w takim wypadku Just Fly'a. Piłka trzymana będzie na piłce Grabowskiego, a ja sobie tu zatrzymam, bo kurwa ten aparat mi przerywa po dziewięciu minutach, a nie chcę, żeby mi to przerwało. Jest dobrze, nic nie przerwało. No i patrzymy, co się tutaj wydarzy. Just Fly ma bardzo duży rozmiar buta, nie chcę skłamać, ale pamiętam, że coś koło czterdzieści siedem chyba, więc dobrze musi trakcja lepić. No i... Ojej.
No good on the first
No i Just Fly próbuje ogólnie pod nogą z naskoku prawa-lewa, ale aż sobie przewinę, wiecie co?
take it. He's going for another try.
On chyba zapomniał, jak do tych wsadów po prostu się zbierać. Patrzcie tu, on próbuje z takiej piłki trzymanej, tak jak Grabowski teraz trzyma, jak jest ustawiony, to jest pozycja do pod nogą, gdyby robił to z naskoku lewa-prawa. Przecież on przy naskoku prawa-lewa, tak jak teraz, to lewą nogą on po prostu kopnąłby Grabowskiego. Tak się nie robi. Widać, że on po prostu nie trenuje obecnie jakoś tych wsadów i to nie jest
Ball there, a little slippery condition.
ten Just Fly, co mogliśmy go oglądać ostatnie tam kilkanaście lat. Bo był wtedy najlepszym dunkerem na świecie w niektórych tam dwa tysiące dziesięć, jedenaście, nie chcę skłamać. Druga próba, nabieg taki dość leniwy, naskok na dwie. I próbuje teraz zrobić prosty wsad, bo on próbuje zrobić teraz...
Ball a little slippery. No good.
No, on próbuje zrobić windmilla teraz z ręki. Pierwsza rzecz, to drodzy Państwo, na windmilla to jest za nisko piłka na niego, bo on jak robi wymach rękami po piłkę, to on musi mieć tą piłkę wysoko, żeby zrobić ten pełny wymach albo chociaż trzy czwarte. W tym momencie on wysokości nie złapie, a dwa, z całkowicie złej strony Grabowski trzyma mu piłkę. No ale to nie jest wina Grabowskiego, broń Boże, to jest wina po prostu źle się ustawił Just Fly. Ale ja tu widzę, że on w ogóle, nie wiem, albo nie pamięta jak to...
No good. Ball a little slippery.
No ja jestem w szoku, nie wiem, o co chodzi. W ogóle Just Fly chyba zapomniał, jak sobie ustawić piłkę. A druga rzecz, nie wiem, czy go przypadkiem światło nie razi.
Fly. Didn't get that.
No i co? To jeszcze nie była próba.
Those are judges.
Co? Co jest kurwa?
Got three X's there.
Czasu brakło? O Jezu, i już jest po konkursie praktycznie. No i to kurwa, weźcie, no nie chce mi się... A.
Amazing. And there he goes.
Nie, bo będę hejterem. Co to za konkurs, gdy kurwa, nie wiem, wyobraźcie sobie, że do klatki wrzucają, nie wiem, lwa i kurę. I liczycie na to, że kura wygra. No nie ma opcji. Narzut sto osiemdziesiąt Skorpion. Było w sumie blisko, chociaż widać, że tu jest chyba ślisko, bo chłopaki nie skaczą jakoś super wysoko dzisiaj. Hmm. Przynajmniej tak stwierdzam na razie po tych takich skokach, co tutaj widziałem, ale mogę się mylić. No i co? Będzie dalej próba? Nie. Teraz jest już zmiana na biegu, bardziej z prawej strony będzie młyn, al... tak jest. Będzie windmill, no bo prosty wsad, żeby zrobić. No właściwie co ma więcej zrobić, jak tu już nic nie trzeba. Tylko po prostu wsadzać do końca, Jusfly się sam wyeliminuje i trzy tysiące dolarów do, do kieszeni. Taki, no wiadomo, potrafi zrobić lepsze młyny i to dużo lepsze młyny. Ten jest dość taki, no brzydki, po prostu brzydki. Lewa ręka długo pomaga trzymać piłkę, nie jest już blokowana przy biodrze, łokieć jest zgięty, prostuje się dopiero pod koniec, pod koniec ruchu, nogi drętwe, więc ogólnie po prostu mamy brzydkiego windmilla. Czyli na razie konkurs zaczyna się bardzo dobrze, wręcz fenomenalnie i chyba może być to prawdą. Dobra, będzie jakieś tutaj... Yy, dobra, nieważne. Yy, I ogólnie może być tak, jak mi napisał, ktoś mi wysłał rano wiadomość, że kogokolwiek dać na miejscu Grabowskiego i wygrałby z Justflyem. Więc chyba tak może być, może tak być. No ale niestety, nie wiem czemu nie ma konkurencji, kto dobiera tą konkurencję i dlaczego tak jest. Ale pasuje coś, coś z tym zrobić, bo ludzie zaczynają się, przynajmniej ja zaczynam się nudzić oglądaniem ciągle tego samego. No i chyba będzie klasyczny wsad Justfly'a, czyli cartwheel. Oj, brakło wysokości. Nie wiem, czy wiecie, ale Jusfly w swojej życiowej formie przy cartwheelu potrafił robić windmilla i nawet pod nogą, i nawet pod dwoma nogami z cartwheela, więc sobie wyobraźcie sobie, wyobraźcie sobie, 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 ej, wyobraźcie sobie, jak ja tutaj sobie rap skrobię, nieważne. Yy, więc wyobraźcie sobie, że on potrafił robić pod dwoma nogami z tego właśnie fikołka. A tutaj mamy obecnie wcisk jedną ręką. Mega ciekawy wsad, mega fajny wsad, bo to jest wsad, który mm, jest jego wsadem. On to właściwie tylko robi, on to spopularyzował, robił to w niesamowitych, yy, yy, naprawdę różnych konfiguracjach, ale teraz widać, że to już po prostu jest wcisk nadgarstkiem. I Ręka mu trochę podjechała, tam musi być ślisko, tam musi być ślisko, więc, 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 więc wcale się nie dziwię, że mogą niżej skakać. dziewięć dziewięć dziewięć, no okej, tak, musi być ślisko, bo wyci-, wycierają buty, tam musi być jakaś wilgoć, no ale wilgoć nie usprawiedliwia tego, że konkurencji nie ma żadnej. Przełożył piłkę za plecami, więc będzie próbował wsad za plecami. Ogólnie jak mm, ludzie mnie pytają na przykład, co myślę o tym wsadzie, to dla mnie, wiecie co, z tym wsadem za plecami jest taka sprawa. Wsad jest trudny, dla no- normalnego śmiertelnika jest trudny technicznie,
Missed it. It was so easy, but that is not easy.
a jest też jednocześnie brzydki. Niewiele osób potrafi dać y, za plecami w ten sposób, że wygląda to jak windmill za plecami, gdzie jest taki obszerny ruch, takie kółko zatoczone i ten wsad jest naprawdę mocny i na pełnej kurwie. Dla niego to jest banalny wsad, on to właściwie na każdej rozgrzewce przed konkursem daje. Widziałem to milion razy, widziałem to na żywo milion razy, w Błażowej widzieliśmy to milion razy, na każdym konkursie w Polsce widzieliśmy to milion razy. Więc nie jest to dla mnie zaskoczeniem, no ale jest to po prostu bezpieczna opcja tutaj na konkurs i pewnie nie ma co więcej kombinować, żeby nie popudłować. Just Fly bierze sobie gościa w okolicach metra siedemdziesiąt wzrostu, tak patrzę mm, na ich gabaryty. No i będziemy widzieć co? Piłka na rączkę i piłka jest wysoko, więc y, szacun, że nie będzie push-offa. Push-off, czyli odepchnięcie się od głowy. Jak dunker kładzie gdzieś tam piłkę na głowie, to z reguły odpycha się mm, mniej lub więcej od głowy, żeby złapać wysokość jeszcze większą. Coś jak skok przez kozła. I Just Fly ogólnie, wiecie co? Ja obserwując scenę dunkingu, to o push-offie dowiedziałem się właśnie z wsadów Just Fly'a, bo Just Fly w latach dwa tysiące dziewiątym dwa tysiące dziesiątym, jak robił T-double upa, to właśnie robił te push-offy, bo kładł piłkę na głowie dwumetrowych typów i przeskakiwał. Tutaj nie mamy push-offa i mamy czysty wsad, ale bardzo niski na jego wzrost po prostu. Widać, że nie było tu wysokości, ale naprawdę nieźle. Co on pokazuje o oczy? Aż się spauzuję, bo tak wysoko chyba nie był. No nie był wysoko. Głowa pod tablicą. No ale mamy takiego pseudo windmilla. Nieładnego, no wiadomo. To nie jest windmill nawet, to jest, można powiedzieć, wsad jedną ręką, bo to jest po prostu wyciągnięcie do góry i, i wsad.
That was nice. That was nice.
The Toronto native.
Coś tam widział, nie wiem. No i mamy o dziewięć, osiem, dziewięć. Sędziowie, widzę, oceniają w stosunku do wsadów, które są na konkursie. Nie patrzą na to w ten tak sposób, że coś widziałem, coś obserwuję i tak dalej. Bo oni pewnie nie zwracają uwagi na to, co było w poprzednich konkursach i nie obserwują sceny dunkerskiej i nie wiedzą, czy jakiś jeden wsad jest robiony milion razy. No więc Jusfly dał sobie takiego pseudo windmilla, właściwie wsad jedną ręką. Tu mamy piłkę na głowie, troszkę inaczej, w dwie ręce, więc ona sobie już leży sztywno, więc będzie jakiś push-offik. Patrząc na ustawienie, co może zrobić? T-double upa, jeśli na łatwiznę, Scorpion robi to na konkursach ostatnich, więc coś z tych rzeczy, ewentualnie, nie, T-double up albo Scorpion, patrząc na ustawienie, y, tak, Scorpion. Scorpion, ale tu była dość słaba wysokość, ślisko jest, ślisko jest, to tu nie ma się co nawet dziwić, trzeba po prostu skakać w takich warunkach, y, jakie są. I co się stanie? Będzie jeszcze raz powtarzał? Nie, będzie już zmiana na prostszy wsad. Prostszy wsad, dziewięćdziesiąt procent. Nie, double upa nie będzie robił windmilla. Będzie windmilla robił. No i piłka z głowy, więc ogólnie to jest bardzo łatwy wsad, to jest wsad...
Worked on his
No kurwa, ja już nie jestem aktywnym dunkerem, ale też swoje się oskakałem i, że tak powiem, wiele <laughs> razy tu na sali w Błażowej ten wsad z Grabowskim y, trenowaliśmy, robił nad trzema osobami, nad czterema, robił double upy nad trzema, nad czterema i mnie to w ogóle nie jara.
world tour.
To jest po prostu windmill nad stojącą osobą i podejrzewam, że jakbym teraz spiął dupę, pomimo tego, że nie trenuję, to tak samo bym ten wsad był w stanie zrobić nawet nad wymiarem. Push-offik, także dla mnie...
Let's see what the judges have to say.
No co będę mówił? Wiecie jak jest na tym YouTubie, nieważne co tam mam do Grabowskiego i o co tu chodzi, to słuchajcie tu. Ja, trano- ja trenowałem Grabowskiego wiele lat. Widziałem wsady, których wy nie widzieliście na oczy. Na moich oczach robił sobie pierwsze swoje, nie wiem, trzysta sześćdziesiąt za plecami, pod nogą i tak dalej, gdy próbował to trzy godziny i nie chciałem go wypuścić z sali. I naprawdę, ja widziałem bardzo dużo i bardzo, bardzo mało rzeczy mnie naprawdę jara. A druga rzecz, że ja po prostu... Koniec konkursu?
Best dunker from
Serio? Ja pierdolę. Jaki shit. Nie powinno nie być w ogóle tego konkursu, powinniście zrobić pokaz i powinni się, nie wiem, podzielić kasą i byłoby super. Niech sobie poskakali z dziesięć minut czy z piętnaście, byłoby zajebiście. I jeśli chodzi o to, że w dzisiejszych czasach, jak ja powiem coś o Grabowskim, to będzie od razu, o kurwa, wbijasz szpileczki w Grabowskiego. Ludzie! Mało wiecie, gdy Grabowski miał kurwa siedemnaście lat, szesnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia i go trenowałem, Ja go zawsze cisnąłem i zawsze go będę cisnął. Jak on robił pod dwoma nogami i było chujowe, to mówiłem mu, że chujowe. Jak robił pod nogą i było chujowe, to mu mówiłem chujowe. I nigdy nie byłem z tych osób, bo w dzisiejszych czasach jest tak, że jeden drugiemu o, loda by zrobił, tylko by klaskał i by mówił super, zajebiście, wspaniale, jesteś najlepszy. Ja mówiłem, ten kanał nie będzie taki, jeśli ktoś będzie robił coś chujowo i nieważne, czy to będzie Jan Paweł drugi, czy to będzie Grabowski, czy to będzie Andrzej Duda, będę cisnął, mam w dupie. Więc yy, widziałem naprawdę masę jego wsadów i zawsze mu cisnąłem. Jak Windmill jest chujowy, jak Push-Off jest chujowy, jak konkurencja jest chujowa, mówię, sorry, możecie teraz tutaj w komentarzach popłakać, że jestem za surowy. Zawsze taki byłem surowy i właśnie dlatego dzięki temu niektórzy są ta tacy dobrzy, bo ktoś był dla nich kurewsko wymagający.
Extra time in. <laughs>
A ja mam w dupie. Na koniec widzimy sobie, że no oczywiście musi być yy, wsad Just Fly'a. Fajnie by było powtórzyć. Ze stania na rękach. Kurwa, milimetry brakły, prawie wlazło. No ale... No wiecie, no, no on się na nim, można powiedzieć, nie że wzorował, nie, ale był wielkim fanem. On jako młody gnojek, to jeszcze pamiętam, jak tam jeździł na... Był pokaz Dunk Elite, był Potter Mabery, był właśnie Just Fly, to młody Grabowski był tam to nagrywać. No i nagroda trzy tysiące dolarów, czyli standardowa stawka na FIBach, jest euro albo dolary, ale
Love it. Just Fly came up a little short, but
no powiedzcie mi, co wy o tym myślicie. Czy powinno być tak jak kiedyś, gdzie na konkursach trzy na trzy fibowskich, oczywiście fibowskich, mogliśmy oglądać najlepszych dunkerów ze świata i często ze Stanów Zjednoczonych i z innych krajów na jednym konkursie?
up to Just Fly.
Czy ogólnie wisi wam to i nie nudzi was to, że na każdym konkursie będziecie oglądać dwu, dwa, dwie, trzy, trzy te same osoby z Dunk Elite, ewentualnie jakąś jedną osobę z Dunk Elite i doczepkę kogoś tam po prostu, żeby był w tle. Dla mnie osobiście jest to dość już nużące, dlatego ja tak nawet nie oceniałem tak dużo tych konkursów FIBA, ale obecnie się jakieś inne nie odbywają, więc wziąłem się za ocenianie tego. Dzięki za oglądanie, mm, idę jeść śniadanie, kawka wypita. Piona! Elo, kurwa! FIBA, dopuśćcie innych dunkerów. Czy tam Dunk Elite? Nie, Dunk Elite teraz ogarnia. Weźcie innych dunkerów, bo ludzie nie będą oglądać cały czas potyczki kilku osób. Elo.